Sprawdźmy, co myśli o tobie osoba, która siedzi tobie w głowie. Wezmę jedną kartę rady po dokładne, szczegółowe czytanie, gdzie odpowiem na trzy twoje wybrane pytania. Zgłoś się do mnie na stronie kluczprawdy.pl. A co może myśleć ta osoba o tobie? Pierwsza karta rady właśnie dla ciebie. Okej, ta osoba myśli, że coś się w waszej relacji dosyć mocno zmieniło. Ta osoba nie do końca myśli, że wasze ścieżki mogą się pokrywać. Ta osoba troszeczkę wspomina momentami jakieś lepsze chwile, które między wami albo mogły być, albo mogą być jeszcze w przyszłości. Może myśleć o takich rzeczach ta osoba, ale czuję, że coś tę osobę blokuje. Czuję, że po prostu też jakieś niewypowiedziane słowa, które między wami dalej mogą jeszcze być, mogą blokować waszą relację. Dodatkowo ta osoba może uważać ciebie za osobę wartościową i ciekawą, ale czasami tę osobę blokuje jej własne ego. Życzę tobie, żeby twoje relacje poukładały się tak, jak tylko tego zapragniesz. Jeśli przyjmujesz dobrą energię z tego filmu, polub ten film i zaobserwuj mój profil. Ponad 120 lat tradycji w mojej rodzinie to bardzo dokładne rozkłady z kart wykorzystujące nie tylko karty, ale także numerologię. Jeśli chcesz skorzystać i poznać odpowiedzi na twoje pytania, wejdź na stronę kluczprawdy.pl. Wykorzystaj tę szansę, bo cena i kolejka cały czas rosną.